Witam Państwa w OLI-onko, Aleksandra Rudnicka. Spotykamy się w październiku, który jest miesiącem świadomości raka piersi. Z tej okazji zapraszam Państwa na spotkanie z panią Zofią Michalską, ikoną polskich Amazonek, która przed trzydziestu pięciu laty wraz z swoimi dwoma koleżankami założyła pierwszą grupę samopomocową kobiet z rakiem piersi. Witam Cię serdecznie, Zosiu.
Witam, również ja.
Zosiu, to jest okazja do tego, żeby troszeczkę porozmawiać o historii Amazonek. Powiedz nam, jak powstały Amazonki, od czego to się zaczęło te trzy dekady, te trzy i pół dekady temu. Jak wtedy postrzegane kobiety z rakiem piersi?
No, przede wszystkim wtedy y, diagnoza raka piersi to był, było, była odczytywana, odbierana jako wyrok śmierci. Kobiety, które, w ogóle ludzie, którzy byli podejrzani czy zdiagnozowani jako chorzy na raka, właściwie byli postrzegani, znaczy bano się ich, bano się, że uważano, że rak może być zaraźliwy, więc odsuwano się od nich trochę tak jak od trędowatych i sami ci ludzie uważali, że są skazani na śmierć. My akurat spotkałyśmy się pod gabinetem pani doktor Miki, po, świeżo po operacji, po mastektomii i byłyśmy bardzo zdołowane i tak samo miałyśmy dzieci, nie wiedziałyśmy się, nie wiedziałyśmy, co będzie dalej, kto będzie <laughs> nasze dzieci chował i w ogóle jak to wszystko będzie wyglądało. Także nasza sytuacja, taka kondycja psychiczna była bardzo, bardzo zła. Pani doktor Mika była wtedy rehabilitantką taką przyłóżkową w szpitalu na Wawelskiej. No i właśnie ona pierwsza przyszła do mnie z takim tekstem: Pani Zosieńko, jak się pani czuje, co do dzisiaj pamiętam, bo to było jakoś tak powiedziane, tak optymistycznie bym powiedziała. No a trzeba jeszcze powiedzieć, że pani doktor Mika była bardzo urokliwą kobietą, była bardzo ładna, bo nawet nie mogę powiedzieć przystojna, ona była taka czarująca, była pełna takiego ciepła, jednocześnie takiego wdzięku i takiego, pełna takiego optymizmu. I ona właśnie jakoś od tego spotkania z nią ja zaczęłam myśleć troszkę pozytywnie, zaczęłam po, po prostu brać pod uwagę przyszłość. No i potem, kiedy zostałam już wypisana ze szpitala, a był to rok osiemdziesiąty drugi, w tej chwili mija czterdzieści lat od czasu, kiedy ja to przeżywałam, Zaczęłyśmy przychodzić jeszcze po południu na, te, na tą rehabilitację, którą prowadzoną przez doktor Mikę i ona sobie jakoś spośród tych osób, które rehabilitowała, sama wybrała nas trzy. Nie wiem, czym się kierowała, ale w każdym razie w którymś momencie tak troszkę nami się bardziej zaopiekowała. A wśród nas była Elżbieta Jaworska. Ona była doktorem chemii, pracowała wtedy w Świerku, potem na Żeraniu. Była taką bardzo wysportowaną osobą, grała w siatkę, jeździła na nartach i tak dalej. I ona nie mogła się pogodzić z tym, że po operacji, po, po, po mastektomii nie, by, nie będzie już w pełni sprawna, że, będzie, że to tak nie może być. I zaczęła naciskać na to, że, że trzeba jakoś coś zrobić, żeby, żeby do tej sprawności wrócić. A pani doktor Mika była świeżo po powrocie z zagranicy, ze Stanów, gdzie rzeczywiście kobiety po mastektomii nie były pozostawiane same sobie. To nie było tak jak u nas, że zostały, były operowane, potem wypisywane do domu i już nikt nie, nie, nie wiedział, co się z nimi dalej dzieje. Tam właśnie ta organizacja Reach to Recovery, ona zajmowała się tymi kobietami dalej i rzeczywiście prowadziła je do sprawności. Także te oczekiwania Elżbiety spotkały się właśnie z świadomością pani doktor Miki, że tak powinno być i że tak może być. No i zaczęły na ten temat jakby tam rozmawiać. Elżbieta, bardzo aktywna osoba, zaczęła poszukiwać kogoś, jakiejś osoby, która mogłaby ewentualnie to pomóc w realizacji tego, tego zamierzenia. A znała, ponieważ była w ognisku T K K F Politechniki Warszawskiej, znała instruktorkę W F u, panią Zdzisię Pilicz, osobę, której nazwiska też nie można zapomnieć, jeżeli mówi się o ruchu Amazonek. Zwróciła się do niej z taką propozycją. No, tak jak powiedziałam, atmosfera, która wtedy wokół raka piersi panowała, spowodowała, że Zdzisia, pani Zdzisia, czy Zdzisia, jak myśmy ją nazwały potem, przestraszyła się, powiedziała nie, ona nie jest w stanie podjąć się takiej, czegoś takiego. No ale Elżbieta ją namówiła na spotkanie z, z panią doktor Miką i z panem obecnym wtedy dyrektorem szpitala na, na Wawelskiej. I on ją namówił, ona się dała namówić, dał jej materiały i ona zgodziła się poprowadzić tą pierwszą grupę. Było nas wtedy chyba osiem czy coś takiego. Politechnika udzieliła nam swojego lokalu. Myśmy na terenie sali gimnastycznej na Politechnice zaczęły te ćwiczenia. Pani doktor Mika nie spuszczała z nas oka, przychodziła na te zajęcia, patrzyła, jak to wygląda, instruowała panią Zdzisię i w ten sposób ta, ta grupa zaczęła ćwiczenia w październiku osiemdziesiątego drugiego roku. Ja byłam operowana w czerwcu, w październiku już zaczęła się ta gimnastyka, która w takim właśnie kształcie trwała pięć lat. Pani doktor Mika cały czas trzymała nad nami parasol ochronny. Potem zaczęła, bo miała takie możliwości, wykorzystała je, zaczęła nas wysyłać jako grupę, właśnie taką gimnastyczną, do sanatoriów, do Ciechocinka. Myśmy tam jeździły i, i właśnie też, też budziłyśmy taką sensację, bo byłyśmy w takich jednakowych dresach, chodziłyśmy zawsze taką grupą, byłyśmy wtedy młodymi kobietami, więc, więc to jeszcze nie było takie dziwne. I byłyśmy takie właśnie do przodu, prawda, nazywali nas silna grupa pod, pod wezwaniem, tak, taka ksywka wtedy do nas przylgnęła, bo chodziłyśmy na spacery po górach, tam po górkach właściwie, bo tam gór tam specjalnych nie było, ale były też takie sytuacje, że kiedyś weszłyśmy do stołówki i ja usłyszałam taki szept, o, te rakowe idą. Także było też i tak. No, po pięciu latach takiej właśnie działalności, w tym czasie, właśnie to był już osiemdziesiąty siódmy rok, zaczął działać, zaczęło działać Centrum Onkologii, bo w osiemdziesiątym drugim roku było jeszcze w budowie, potem długo ta budowa trwała i w końcu uruchomiono zakład rehabilitacji, którego kierownikiem została pani doktor Mika. Zresztą dyrektor polecił jej, żeby, żeby tam sama zaplanowała ten zakład i żeby, no jednym słowem dał jej dużą taką swobodę działań i nie zawiódł się na niej. I ona, kiedy ten zakład rehabilitacji ruszył, zaproponowała nam, żebyśmy się zorganizowały, że ona nam udzieli lokum, że tak powiem, że będziemy mogły się spotykać w takiej wypoczywalni dla osób, które tam były na tej rehabilitacji w zakładzie. No i że, no żebyśmy się po prostu zaczęły spotykać. I tak się stało. Myśmy zaczęły tam przychodzić w środy i w którymś momencie, po kilku takich spotkaniach, pani <laughs> doktor Mika powiedziała, no to może wymyślicie sobie jakąś nazwę.
No myśmy spojrzały na siebie i tak dalej. No, w następnym tygodniu, jak żeśmy się spotkały, to zaczęły padać różne propozycje. Jedna z dziewczynek, znaczy z tych dziewczyn powiedziała, to może myszki Miki. A ja, ja pamiętam, że wtedy oglądałam w telewizji taki serial Najważniejszy dzień ży- życia, w którym Ryszarda Hanin grała taką gosposię profesora archeologii. No i wtedy, kiedy sprzątała jego gabinet, tam penetrowała jego książki. Trafiła na jakąś książkę właśnie o takim plemieniu <laughs> Amazonek, no i które sobie strzelały z łuku, no i żeby było im prościej, to sobie obcinały pierś i tak dalej. Ja byłam jakoś pod wrażeniem tego odcinka i mówię, no to może Amazonki. No i to zostało przegłosowane. I w ten sposób powstała nazwa Amazonki. Przyjęła się i jak widać, no, w tej chwili już odgrywa taką rolę bardzo, bardzo istotną. No, jak ta nazwa została już zatwierdzona i, i, i już była w obiegu, to wtedy pracowniczka pani, pani doktor Miki, bardzo zastępczyni właściwie, Małgosia Procner, która miała zdolności plastyczne, narysowała właśnie nasze logo. Taką kobietę właśnie strzelają, strzelającą z łuku. Ten łuk był zakończony serduszkiem, no i plastik znajomy opracował dokładnie ten, no i ten, to logo właśnie w ten sposób powstało.
Pani Zosiu, z tego co Pani opowiedziała, to ogromną rolę w powstaniu ruchu odegrała pani doktor Mika, która przeniosła do Polski jakby takie amerykańskie międzynarodowe standardy opieki nad kobietami z rakiem piersi. No i oczywiście pani, Zo-, pani Zdzisława Pilicz, która też wprowadziła nowe zasady rehabilitacji kobiet z rakiem piersi. Wiemy, jak powstało logo, jak powstała nazwa, ale najważniejsze były te wartości, którym zaczęłyście hołdować i które były dla was ważne, czyli wasz statut. Coś znalazło się w tym statucie, który zresztą jest aktualny do dzisiaj i którym Amazonki się do dzisiaj posługują.
No tak, ja nawet wyciągnęłam ten, ten pierwszy taki statut, który, który myśmy opracowały. Chodziło tam przede wszystkim o wprowadzenie wsparcia psychicznego dla kobiet po, wtedy się mówiło po mastektomii, <laughs> był to trudny wyraz, ale jakoś nauczyły się wymawiać i, i on był w obiegu. Więc przede wszystkim chodziło o to wsparcie psychiczne, które odgrywa niesłychaną rolę w powrocie do zdrowia, we współpracy z lekarzami, z rehabilitantami, z, no i właśnie z powrotem do, do swoich dawnych funkcji w, w rodzinie, w społeczeństwie. Więc to był nasz główny, główny cel. No, Tośmy najpierw prowadziły między sobą, po czym powstała myśl, żeby tym wsparciem, z tym wsparciem pójść do kobiet, które dopiero wchodzą na drogę powrotu do zdrowia po, po, po leczeniu raka piersi. I stąd powstała myśl, znaczy pomysł ochotniczek. Ochotniczka to miała być kobieta, która przeszła sama przez doświadczenie choroby i, i leczenia i na, na tyle poradziła sobie z tą sprawą, na tyle potrafiła się do niej zdystansować, że może nieść wsparcie innym. To było właśnie bardzo ważne, że to były osoby, które same przeszły przez to doświadczenie. Ochotniczka to nie była wolontariuszka, bo wolontariusz to jest ktoś, kto jest, kto ma chęć i rzeczywiście realizuje pomoc, ale w, w każdym zakresie, w którym ta pomoc jest potrzebna. Ochotniczka to była osoba, która przeszła przez doświadczenie, o którym potem świadczyła, o którym potem ona była jakby żywym eksponatem, że można przez to przejść w sposób no, pozytywny, że tak powiem. No więc to był bardzo ważny etap naszej działalności, zamieszczony właśnie w statucie, który jest aktualny do dziś. Troszeczkę jest inna forma, bo inny jest teraz świat, inne, inny jest obieg informacji, inna jest służba zdrowia, no, więcej jest, już mówi się bardzo dużo na ten temat, ale spotkanie z osobą, która jest po tym doświadczeniu, no, no i to jest rzecz, której właściwie niczym nie można zastąpić. Także to była bardzo ważna.
I,
Tak?
i tak rzeczywiście, bo nazywacie ochotniczki solą ruchu Amazonek. I to, co to mówisz, to jest naprawdę bardzo ważne i do dzisiaj jest bardzo aktualne.
Tak.
Do mnie często dzwonią jakieś osoby i mówią: Ola, ty znasz Amazonki, moja żona, moja mama, moja córka jest po operacji, czy taka pani mogłaby przyjść i coś jej powiedzieć, żeby ona właśnie lepiej się poczuła na duchu, jej psychika została wzmocniona. I, i, i to jest to, co jest do dzisiaj bardzo aktualne. Ja na przykład jestem bardzo dumna z tego, że dostałam taką waszą odznakę. To jest odznaka taka z bursztynowy łuk, ma bursztyn tutaj, a odznakę honorowej Amazonki i ja się też czuję częścią tego klubu, który powstał trzydzieści pięć lat temu i bardzo by, lubię być z wami i może powiem, że jak pierwszy raz przyszłam, a szłam z duszą na ramieniu, bo to, co ty mówiłaś, ja sobie wyobrażałam, że tam zobaczę grupę smutnych pań, a zobaczyłam bardzo eleganckie, bardzo energiczne, uśmiechnięte, pełne życia kobiety, świetnie zorganizowane.
I po prostu jak już raz tam weszłam, to tak już zostałam i mimo wielu zajęć staram się z wami być przynajmniej w waszych takich najważniejszych momentach waszej historii. I Zosiu, obecnie Amazonki po trzydziestu pięciu latach z takiej organizacji samopomocowej, mówiłaś czterdziestu nawet, czterdziestu, z tej grupy to potem tak jest.
Po czterdziestu już, no po trzydziestu pięciu, no. No czterdzieści od, od powstania grupy tej gimnastycznej, a, a tak od klubu pierwszego, tak, trzydzieści pięć. To co?
Stały się taką ogromną federacją ponad dwustu stowarzyszeń, i, a nazwa Amazonki, która pisana była dużą literą, nazwa własna stała się taką nazwą bardzo popularną. Właściwie nazywamy ją każdą kobietę, tą nazwą każdą kobietę z rakiem piersi w Polsce. A czy właśnie uważasz, że ta misja wasza, ta misja właśnie w tej samopomocy, takiego bezpośredniego wsparcia, która była podstawą powstania wasz, waszej organizacji, nadal się spełnia i nadal jest ważna?
No myślę, że tak, chociaż forma i zapotrzebowanie jest teraz troszeczkę inne. Ja tylko jeszcze chciałam powiedzieć o tym, że wtedy, kiedy myśmy się organizowały, kiedy to kiedy był początku tego naszego ruchu, myśmy bardzo podkreślały to, że Amazonka <clears throat> to nie, to nie jest to kobieta, która przeszła leczenie raka, to jest członkini naszego klubu. Także myśmy wtedy bardzo jakoś tak i w tym statucie to było powiedziane, że nasza organizacja jest organizacją pacjentów, że należą do niej jedyną osobą, która nie była po, po leczeniu raka piersi, a która była członkiem naszego klubu, był dyrektor Centrum Onkologii, który dostał legitymację Amazonek, klubu Amazonki z numerem jeden. A tak uważałyśmy, że to są tylko członkinie klubu. W tej chwili to się zmieniło i już właściwie jest to walka z, z, z wiatrakami. Już nie można opanować tego, że Amazonką nazywa się każda kobieta, która, która ma za sobą takie doświadczenie po prostu. Także wydaje mi się, że nie ma co tutaj tak jakoś walczyć o to, żeby, że no po prostu no, świadczy to, to, że to jakby, no nie wiem, no widocznie ma to jakąś wartość, że nazywają się Amazonką. To wydaje mi się, że świadczy tylko na naszą korzyść po prostu. Także nie, już nie, nie walczymy z tym.
Tak jest.
Ale walczymy, żeby jednak, bo, ale też już to się jakoś trudno przed tym ustrzec, bo już słyszałam o tym, że na przykład mężowie też się uważają za członków klubu Amazonek, bo tam się jak ktoś angażują, pomagają i potem uważają, no więc mi się wydaje, że to nie ma co z tym walczyć, no po prostu świadczy to o randze tego ruchu, no po prostu.
Ja myślę, że Tak mi się wydaje, że to jest w ruchu, że, że rzeczywiście tak spopularyzowałyście wasze działania i tak upowszechniłyście, że to jest uważane z każdą pomocą dla kobiet z rakiem piersi i to jest bardzo ważne i cenne.
Tak mi się wydaje. Tak.
I rzeczywiście profesor Kułakowski pokazuje przy różnych okazjach tę swoją pierwszą legitymację.
Tę legitymację.
Na ostatnim widziałam, że pokazywał ten, że ma legitymację numer jeden. Zresztą profesor Kułakowski to też jest historia polskiej onkologii, duża.
Historia, tak, tak, tak.
Tak jest, bardzo czuły.
No on cały czas trzymał ten parasol nad nami tak samo i rzeczywiście no, przede wszystkim on wynalazł doktor Mikę, prawda? Przecież on jakby ją wynalazł, za to, na to stypendium wyjechała z jego jakby inicjatywy i, i on rzeczywiście bardzo wspierał nas i bardzo był jakby życzliwy i, i tego. Także to, no, to jest postać też nie do zapomnienia.
Zosiu, ja Ci bardzo dziękuję za to spotkanie, za to, że przybliżyłaś nam historię Amazonek, nie tylko historię, ale misję. Ty jest, tworzyłaś tę historię, tę historię, o której nie powinniśmy zapominać, powinniśmy ją sobie przypominać, bo ona jest nadal ważną częścią ruchu Amazonek, a ty sama jesteś postacią, która jest taka utożsamiana z najważniejszymi wartościami tego ruchu. Jesteś właśnie tą prawdziwą ikoną Amazonek i dla mnie to był zaszczyt, że mogłam cię gościć w moim OLI-onko.
No, bardzo miło mi to słyszeć, tylko chciałam powiedzieć, że nigdy nie byłam sama, nigdy to, to nie była moja inicjatywa, były, było nas przynajmniej trzy niezapomniane właśnie koleżanki.
Dziękuję.
No a że ja dotąd żyję, to po prostu przypadek albo łaska boska. W każdym razie no, tak się stało, że ja jedna na razie jeszcze chodzę po tym świecie.
Zosiu, i chcielibyśmy, żebyś chodziła jak najdłużej i w takiej świetnej formie, w jakiej jesteś, bo tego, tej formy to pozazdrościć.
Dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia w następnej okazji.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.